Galaretkę rozpuszczamy w gorącej wodzie. Podgrzewamy szklankę śmietanki i rozpuszczamy w niej żelatynę. Następnie łączymy z resztą kremówki. Truskawki zasypujemy cukrem i dokładnie miksujemy. Dodajemy serek mascarpone oraz śmietankę i ponownie miksujemy około 5 minut. Biszkopty zanurzamy na chwilę w mleku i okładamy na dnie formy. Następnie zalewamy wszystko masą truskawkową. Wstawiamy do lodówki na około 30-40 minut. Następnie polewamy przestudzoną galaretką i ponownie wstawiamy do lodówki na około godzinę. I gotowe! Smacznego!